Stabilny, można by powiedzieć, jeżeli chodzi o choroby zakaźne, ponieważ już zgłoszenia infekcji covidowych są coraz rzadsze, kilka przypadków tak co 2 tygodnie. Grypa, no, jest więcej niż w ubiegłym roku, ale to nie jest jakiś bardzo duży skok. Także szpital nie jest obłożony przypadkami zakaźnymi. Z wodą też nie mamy problemu. Wszystkie wodociągi mają dobrej jakości wodę. Próby żywnościowe też nie było jakichś szokujących wyników, że tam coś mamy. Naprawdę taki spokojny rok na całym świecie. Nie mówię tu o wojnach, o jakichś konfliktach. Tu mówimy o zdrowotnych sprawach, o infekcjach. Myślę, że to się wszystko unormuje, idzie coraz lepiej. Poza tym mamy świadomość inną, umiemy szybciej reagować, szybciej rozpoznawać te choroby zakaźne i wchodzimy bardzo szybko, szukamy przypadki, przecinamy drogi szerzenia, więc z tym to jest coraz lepiej. Teraz tak, bo omawialiśmy te wszystkie tak choroby i wszystkie sprawy na poprzednim spotkaniu. Ja ogólnie powiem właśnie, że już sobie radzimy z panowaniem nad chorobami zakaźnymi. Szybciej reagujemy, szybciej rozpoznajemy, przecinamy drogi szerzenia, no i jest coraz lepiej. A ostatnie spotkanie Organizacji Narodów Zjednoczonych również doszło do takiego wniosku i były wystawione takie zadania na przyszłość, że mamy coraz mniej chorób zakaźnych, a mamy problem ogromny na całym świecie z chorobami niezakaźnymi, czyli choroby związane z naszym stylem życia, czyli choroby przewlekłe, metaboliczne. No i teraz od kilku lat wysuwa się problem ze zdrowiem psychicznym, czyli depresję. Tam takie padło stwierdzenie, że mamy ponad nawet miliard osób w różnym wieku na świecie ogólnie z problemami ze zdrowiem psychicznym.
No i cały czas teraz ten problem służby zdrowia, szpitali, porad, no, zabezpieczenia ludzi ze względów medycznych. Nakłady rosną z roku na rok, rosną więcej i więcej i cały czas jest za mało i za mało i za mało. I tutaj trzeba właśnie zmienić strategię. Dobrze, że powstało w 21 roku taka nauka jak zdrowie publiczne, bo taka medycyna sensu stricto zajmuje się przypadkami konkretnymi, pojedynczymi, leczymy ludzi, a zdrowie publiczne zajmuje się ogółem, patrzy na wszystko, na swoje środowisko, na województwo, na kraj, na świat, co się dzieje, ile przypadków, gdzie, co, te karetki latają tam i z powrotem i coraz więcej i więcej. Jak tu zaradzić, żeby to uspokoić i zmniejszyć, prawda? Czyli co? Zdrowie publiczne. Obserwować, liczyć, wyciągać wnioski, no i co? Wprowadzać zmiany, gdzie mamy pójść z tą promocją zdrowia. I tylko jedynie to, że teraz trzeba to rozszerzać od dziecka przez przedszkole, szkoły i do tych uniwersytetów wieku dorosłego i szerzyć tą promocję zdrowia, oświatę, żeby ludzie dbali o swoje zdrowie, razem my pomagając, żeby utrzymać w lepszej kondycji zdrowie, ciało fizyczne, psychiczne i wtedy się zmniejszy, nie będą rosły, tak musiały rosnąć nakłady na służbę zdrowia, będzie mniej chorych. Trzeba zapobiegać, bo inaczej to wszystkie narody mają z tym problem. Wszędzie jest za mało i za mało. I nakłady są coraz większe i większe i dalej za mało, bo potrzeby ludności są coraz większe i wymagania rosną. Tak samo i u nas już widzę, że mamy mniej tych ognisk, mniej przypadków zakażeń, próby te żywnościowe też są coraz lepsze, coraz mniej. Więc tutaj my, ja też tak uważam, że pójdziemy więcej do środowiska, żeby szerzyć tą oświatę zdrowotną, żeby poprawić świadomość od małego do starego i żeby dbać o swoje zdrowie przede wszystkim. Razem, wspólnym wysiłkiem, nie tylko służba zdrowia, ale i każdy z osobna musi do tego przystąpić. Tylko wspólną pracą, współpracą może coś się na świecie zmieni, że będziemy zdrowsi po prostu, umierali. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Zamykam dyskusję.